To co, polecimy?
Polecamy.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Na przykład kup w zestawie piekarnik Haier z termobiegiem, energooszczędną lodówkę Haier i zmywarkę Haier z filtrem antybakteryjnym, a płytę indukcyjną Haier z intuicyjnym sterowaniem z kodem rabatowym kupisz za niecałe 360 zł, aż 80% taniej.
Po pierwszym roku życia mały brzuszek ma dużo większe potrzeby niż ty. Według ekspertów mleko typu junior pomaga uzupełnić dietę dziecka. Już dwa kubki Bebiko Junior dziennie dostarczają ważnych składników odżywczych. Bebiko Junior na wielkie potrzeby małych brzuszków.
Kik! Więcej artykułów szkolnych niż się spodziewasz. Dzięki dziewczęcym bluzom z kapturem, chłopięcym bluzom college i modnym jeansom twój outfit zawsze będzie świetny. Z naszymi przyborami szkolnymi od 4 zł można rozpocząć każdy rok szkolny. Skorzystaj z naszego rabatu na rozpoczęcie szkoły i oszczędzaj już teraz. Ponadto pamiętaj, że posiadacze karty MyKik mogą zyskać jeszcze więcej. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Dzięki tej kredce mogę mieć wszystko, co tylko zechcę.
Wow.
Chciałbym, żeby znowu była szczęśliwa.
Być może umiem pomóc.
To jest niesamowite. Odkąd się zjawiłeś, całe
Harold i magiczna kredka. Tylko w kinach.
Robisz rzeczy po swojemu, bo taki jesteś. A Straight to podkreśla. Straight. Wyrażaj siebie. A teraz wypróbuj nowy zapach. Straight Game.
Teraz w Agacie wielka promocja na tysiące dodatków. Drugi produkt 50% taniej. Albo wow, trzeci produkt aż 90% taniej. Lampy, dywany, tekstylia i wiele innych. Pamiętaj, że kupując online dostawę dodatków masz całkowicie za darmo.
Head and Shoulders? Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam. Head and Shoulders?
Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam.
Dowód numer 5. Head and Shoulders.
Nie wiedziałem, że ma pan łupież. Bo nie mam.
Nowy Head & Shoulders usuwa łupież oraz tłuszcz i dostarcza skórze dwa razy więcej składników ochronnych, tak by łupież nie wrócił. Head & Shoulders rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Każda kropla mleka mamy to bogactwo tego, czego dziecko potrzebuje. Dlatego to mleko mamy było naszym wzorem, gdy tworzyliśmy mleko HiPP Biocombiotic, kropla po kropli. HiPP Biocombiotic jako jedyne zawiera połączenie prebiotik, probiotik oraz metafolin w formie identycznej jak foliany w mleku mamy. HiPP Biocombiotic. Każda kropla mleka mamy jest naszym wzorem.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Program dostępny w wersji z napisami dla niesłyszących lub z audiodeskrypcją.
Tyle co dnia, pragnienie snów, spełnić się czas, by marzyć znów. My dziewczyny znamy się na